Bardzo się cieszę, że mogę się dzisiaj z Państwem spotkać na spotkaniu podsumowującym 2 lata kadencji samorządu dzierżoniowskiego, samorządu w Polsce generalnie. Rozmawiamy na temat Dzierżoniowa, chociaż dzisiaj w tym spotkaniu chciałbym też kilka takich kwestii poruszyć dotyczących całej ziemi dzierżoniowskiej, powiatu dzierżoniowskiego. Miasto to są mieszkańcy Dzierżoniowa, to jestem ja, jesteście Państwo i w ten sposób myślmy o naszym mieście. Ponad 5600 mieszkańców Dzierżoniowa zaufało mi, powierzyło mi pełnienie tej funkcji.
Dużo ludzi odwiedza rynek i okolice, a jest tam naprawdę spory problem z parkowaniem. Czy w ramach rewitalizacji murów obronnych są założenia jakichś nowych parkingów, nowych miejsc, zapewnienia ludziom, którzy tam pracują, spokojnego miejsca, a nie szukania przez paręnaście minut czasami?
Mamy ten parking płatny, oczywiście miejski, który jest. Troszkę sprawę rozwiąże może w przyszłym roku, 2017 jeszcze jest umowa obowiązująca nas i między tą firmą, operatorem parkometrów, ale od 2018 roku będzie nowa umowa, zostanie zwiększona strefa parkowania płatnego. Ja wiem, że to może dziwnie zabrzmieć, ale to, co pan zapytał, to naprawdę może pozwolić na to, że troszkę rozładuje się ten problem, bo gro ludzi staje właśnie na miejscach i to powiem, że to są między innymi urzędnicy. Przyjeżdżając rano do pracy, zajmuje miejsce na cały dzień i stoi, bo jest miejsce bezpłatne. Jeżeli tam przy ulicy Piłsudskiego, a mówię o tej ulicy, te wszystkie miejsca parkingowe będą płatne, no wtedy na pewno to się rozładuje, bo nie przyjedzie komunikacją miejską albo rowerem ten pracownik, który tam gdzieś w okolicy rynku jest i wiadomo, że to troszkę tak jakby rozładuje ten problem. My jako miasto nie mamy już tam terenu, gdzie moglibyśmy parking zrobić. Wszystko jest, te satelitarne miejsca są posprzedawane. Prowadzę rozmowy z panem Kubarą, to jest firma za pocztą, ten teren, tam gdzie jest gazeta Tygodnik Dzierżoniowski i poczta. Za pocztą tam jest taki parking prywatny, można powiedzieć, też z opłatami tymi parkingowymi wprowadzonymi przez tą osobę, bo takie prawo jest i dopuszcza, tylko że to jest no, oczywiście nieutwardzone, jest to kiepsko zorganizowane, ale zastanawia się ten pan nad budową nawet parkingu piętrowego, no, który też by w jakimś zakresie rozwiązał ten problem. Jak na tą chwilę nie za bardzo tutaj znajduję rozwiązanie, bo no też nie chcemy zamknąć całkowicie rynku dla przejazdów samochodowych i dla parkowania, bo są głosy, że wtedy praktycznie rynek by zupełnie umarł, a wiemy jak to jest, jeżeli powstały te duże markety, praktycznie ten handel z rynku został wyrugowany, tam są teraz tylko urzędy, starostwo powiatowe, Urząd Miasta w Dzierżoniowie, banki, jakieś instytucje finansowe.
No jest to kłopot, ale tak jak mówię, może ta inwestycja prywatna coś rozwiąże problem. Wiem, że jest zainteresowany ten pan takim biznesem tutaj w Dzierżoniowie.
Spotkanie się odbyło, półtorej godziny dobrej rozmowy, myślę, gdzie przedstawiłem dokonania burmistrza Rady Miejskiej w ostatnich 2 latach, w pierwszych 2 latach w zasadzie kadencji, siódmej kadencji samorządu dzierżoniowskiego. No, sytuację bieżącą omówiliśmy i oczywiście plany na przyszłość. A co najistotniejsze, z czego najbardziej jestem zadowolony, że też padały pytania, opinie na temat różnych dziedzin funkcjonowania, oczywiście tutaj kwestie drogowe, kwestie komunikacyjne, najistotniejsze są, największej ilości ludzi dotyczą, ale też kwestie i społeczne, i związane z ochroną środowiska, więc jestem zadowolony z tego spotkania. Na pewno teraz w urzędzie z pracownikami trzeba te kwestie omówić i te rzeczy, które uznam, że trzeba faktycznie wziąć pod uwagę, a większość tak, będziemy wprowadzali w kolejnych 2 latach, oprócz tego, co mamy w planach do wykonania na drugą część kadencji.